Hejka kochani!
Hejka kochani.
Hejka kochani! Standardowe przywitanie się z auta.
Albo z windy.
Nagrywam telefonem, bo nie wzięłam aparatu. Z windy albo z auta, no tak. Jedziemy do lekarza.
To też tak standardowo w sumie całkiem.
<laughs> Standardowo w sumie. Albo do lekarza, albo do forum, nie?
Potem na kawkę do bawialni.
E, w każdym razie idziemy do lekarza na kontrolę po, e, po czym? Po zabiegu. No a później jedziemy na właśnie do galerii, ale nie do forum. No, no, no. A i kupiliśmy wczoraj wypoczynek.
O.
Znaczy w sensie yy, takie mini wakacje.
A, tak, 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 tak. No wypoczynek, no tak.
No wypoczynek, no.
W góry jedziemy. Pierwszy raz w górach będziemy, nie? Ty byłaś kiedyś?
Tak, nie.
Czy nie?
Byłam, byłam raz, ale to było dziesięć lat temu.
No właśnie. Czyli miałaś ile lat?
osiemnaście.
Ja nie byłem nigdy. Nigdy, chociaż zawsze chciałem.
No.
Zobaczymy, czy w ogóle będzie można jakoś, nie wiem, jakaś będzie możliwość na...
Ale to dziwnie brzmi w ogóle dziesięć lat temu, nie?
No tragedia to jest to, że, że rok dwa tysiące, że roczniki dwa tysiące ile?
This is real.
trzy? Mają, nie, dwa tysiące pięć? dwa tysiące pięć mają dwadzieścia lat, ty.
No.
dwa tysiące osiem? dwa tysiące siedem mają osiemnaście lat.
No w dwa tysiące siódmym, dwa tysiące siódmym wyjechałam do Irlandii. A dwa tysiące siódme roczniki będą miały w, no w tym roku osiemnaście lat.
Czaisz? osiemnaście lat. Weź daj spokój.
Szok.
To jest tragedia.
No, totalna tragedia.
Natomiast y, zastanawiam się, czy będzie można pojeździć, nie wiem, spróbować nart może?
No, tylko nie mamy strojów, więc nie wiem, jak to wyglądać będzie.
No nie, to wiesz, no tak chociaż spróbować, czy będzie, wiesz, możliwość.
Zobaczymy.
Zobaczymy, czy śnieg będzie. Fajnie było, jakby był śnieg.
Bo jedziemy do fajnego miejsca, gdzie jest bardzo blisko e, przepolecajka z Instagrama. I jest bardzo blisko e, stok narciarski i jest e, no fajne ogólnie, więc e, jak tam będziemy wracać do domu, to wam polecę.
Mm. Albo nie polecę.
Albo nie polecę, zależy.
Natomiast co, Witek już będzie mógł... E...
Słucham, synuś! Roki, patrz, wszędzie jest oki.
Ej!
Pięć tysięcy polskich złotych na zakupy. Toki.
Ja muszę zobaczyć. Tam jest Toki?
Trzydzieści koła stóp nad ziemią, bujam ją boki.
Bujam.
Bujam ją. Oki to eksportowy towar.
Ja nie mam, ale wiesz, Witek, co wolno wojewodzie.
Jak Jeremy, Jeremy. Nogi odrywam od ziemi, enemy robi mi pedicure.
A ty masz, plast masz plastelinowe stopy na zewnątrz, chciałem ci powiedzieć. Stopy z plasteliny. Z flaneliny.
Ej, nie, nie biorę kurtki, bo ja, ja ciągle będę musiał tachać. Nie ma szans.
Przyszliśmy właśnie do Popeyes, yy, bo jesteśmy w Rivierze, przyszliśmy sobie zjeść, więc bardzo zdrowo ogólnie. E, ale ja nie o tym. Chciałam tylko powiedzieć, że mam taką rozkminę małą, że yy, no odsmocz- Mati odsmoczkował Leosia, ale ja czuję po prostu się taka, że jakbym trochę utraciła malutką dzidzię i że on już jest duży. I jest mi z tego powodu strasznie przykro, że, że on już nie jest taką małą dzidzią, tylko już po prostu jest bez tego smoczka i jest taki, no już jest po prostu taki duży i no jakoś tak nie mogę się z tym pogodzić, wiecie? Że z Witkiem tak było łatwiej, bo chciałam go szybko odsmoczkować, bo wiedziałam, że to jest jakby no niezdrowe dla niego. A z Leosiem mam tak, że no dobra, przecież on jest jeszcze mały i w ogóle ma dopiero półtora roku, no to, no to jeszcze może mieć tego smoczka i w ogóle. I jakoś tak mam, no nie wiem, jakoś tak mi jest po prostu smutno, że już utraciłam mojego małego dzidziuśka i że on już staje się większym chłopcem, takim większym dzidziuśkiem już. Jak tam mój mężu?
W grudniu mogłem sobie kupić drugą wersję, drugą, drugie, pamiętasz?
Po południu?
E, model tych Adidasów, jak były promki.
Jak były promki, no. A jak się czujesz, powiedz.
Dobrze się czuję.
Tak?
Fajnie, tylko teraz trzeba pamiętać o tym, żeby kliknąć, żeby ci ściskało też ręce i nogi. No i teraz podupcie elegancko. <laughs> No, o. O.
Jesteśmy sobie z Witusiem na randeczce. Wituś sobie je serniczek. Ja mam jakąś tartę czekoladową z pistacją, pyszna. Które jest pyszniejsze?
E, tak.
Chyba moje.
Chyba moje.
Chyba moje.
No może obie.
Może być obie. Pyszka. I na Leosia czeka naleśniczek, wiadomo.
A, a weźmiemy jak... A może jak będziemy na dole, to... A jak będziemy na dole, to wtedy weźmy te auto białe i ja będę prowadził, a i sobie zobaczymy tam fajne sklepiki, tak?
Fajne, co?
No będziemy sobie do nich wchodzić, tak?
A, no zobaczymy.
Autami.
Okej.
Czyli z moim autem.
Patrzcie, ostatnio byłam w Tigerze i kupiłam sobie ten wiralowy, znaczy wiralowy, nie wiem czy wiralowy, ale ten sławny kubek z podstaweczką na, mm, co na TikToku widziałam.
A czy go się, o, czy, o, się, czy go się wy... Mogę zrobić?
No już. I tak tu będę miała herbatkę sobie, a tutaj będę miała miejsce na słodyczki. Czyż to nie jest wspaniałe?
Mama, czy zrobisz mi herbatkę?
Zrobię Ci herbatkę. Fajny, co? Fioletowy taki.
Mama.
Hejka. E, przepraszam, że nic nie nagrywam, ale przyleciała moja siostra i tak po prostu, no wiecie, nie mam kiedy. W każdym razie zobaczcie, zrobiłam sobie toner na włosy, ale tak tylko lekko. E, chwilę go przetrzymałam, żeby trochę przyciemnić te moje blondy, bo w sumie chciałam iść do fryzjera, ale, e, ale mam teraz właśnie taki problem z tymi włosami, e, no że one są, wiecie, łamią się i tak dalej, wypadają mi nadmiernie, więc stwierdziłam, że zrobię sobie tonerem, a nie tym, a nie, a nie będę szła do fryzjera, żeby znowu rozjaśniać te włosy, bo one są takie biedne i tak mi ich szkoda. Więc zrobiłam sobie takim tonerem, tym z Only Bio czekoladowym i przetrzymałam go tylko dosłownie, wymieszałam z maską, przetrzymałam go tylko tam, nie wiem, pięć dziesięć minut. I wyszły mi takie o. On się zmyje, więc spoko, nie ma tragedii. No, w każdym razie, no tak jak mówiłam, nic nie nagrywam za dużo, no bo nie ma trochę też czasu, ani przestrzeni na to, żeby nagrywać. Yy, umyłam dzisiaj okna, bo już nic nie było przez nie widać, totalnie nic. Będziemy się pakować niedługo, bo jedziemy w góry, tak jak już wiecie. Yy, totalnie nie wiem, co zabrać. Nie mam w ogóle takich rzeczy w góry, yy, więc muszę, chyba musimy wybrać się na jakieś małe zakupki, typu, nie wiem, może jakieś no, spodni narciarskie chyba nie będę kupować, nie wiem, czy będę, raczej nie będziemy jeździć na nartach, ale może. Hmm. Co myślicie o tym? Czy jak się jedzie w góry, to trzeba mieć spodnie narciarskie? Nie wiem. Kurczę, ej. Zaczęłam teraz o tym myśleć trochę tak sobie myślę, że w sumie to by, byłby dobry pomysł. No chłopaki wiadomo, mają tam jakieś e, takie zimowe i ten, e, takie typowo właśnie, e, wiecie, no te spodnie takie. A my w sumie nie mamy. Hmm. U nas się ferie zaczynają w Pomorskim siedemnastego.
Mówi się w pomorskim czy w pomorskiem? Bo wiecie, jak czasami jest pogoda w telewizji, nie? I oni mówią tam, że w Pomorskiem, w Łódzkiem czy Mazowieckiem, coś takiego, nie pamiętam. A w każdym razie tak czasami mówią w radiu albo w telewizji i się zastanawiam, o, o co chodzi z tym odmienianiem. No i właśnie się zastanawiałam, więc nie wiem, czy się mówi w pomorskim, czy w pomorskiem. Pomorskim chyba, nie? W województwie pomorskim. Anyway. Yy, mam też takie yy, ostatnio fajne, znaczy fajne, takie, takie, takie rozkminy na terapii ostatniej miałam. Jeżeli w ogóle tak sobie gadam do Was, bo siedzę teraz sama, mam chwilę po, po, ty, po umyciu tych okien. A propos właśnie pracy, że nie będę się tam zagłębiać oczywiście w to jakoś mocno. Natomiast yy, ponieważ ja studiuję i, yy, no i myślałam, że to mi da poczucie takiego, wiecie, że yy, trochę takiej sprawczości, takiego, wiecie, że no coś takiego może jak praca i tak dalej. Natomiast jednak yy, yy, jednak jakby praca, wyszło, wyszło na to mocno, mocno w tych rozmowach, że praca z domu nie jest totalnie dla mnie, że ja muszę wychodzić do ludzi, że ja muszę wyjść z domu w ogóle, zmienić otoczenie i tak dalej, że totalnie siebie nie widzę, totalnie, przynajmniej na ten moment oczywiście, takie pracowanie z domu, czyli pracowa- właśnie pracowanie w miejscu, w którym ja muszę się, w którym ja przychodzę i chcę się relaksować, to jest coś, co w ogóle, w ogóle nie jest dla mnie, że to jest mm, że totalnie mój mózg nie, nie, nie jest w stanie tego yy, oddzielić jakby, wiecie o co chodzi, że, że dla mnie dom to jest takie safe space, że ja przychodzę tutaj, chcę odpocząć, czuję się bezpiecznie, chcę się właśnie zrelaksować i tak dalej. I że jeszcze pracować stąd, że ciężko mi jest to połączyć. W każdym razie yy, właśnie yy, też bardzo mocno o tym myślałam i o powrocie do pracy, takiej stacjonarnej. No i to jest taka moja mocna rozkmina na ostatnie dni. Człowiek się nie spodziewa, że po terapii będzie, myśl, myślimy, że pójdziemy na terapię i będziemy czuć się lepiej w takim sensie, że wyjdziemy z tej terapii po tej sesji jednej i będziemy czuć się lepiej i w ogóle wszystko będzie jakby ułożone i tak dalej. A wychodzimy z tej terapii i po prostu czujemy się gorzej, bo mamy jeszcze większe rozkminy, większe rzeczy do, do przemyślenia i w ogóle. Natomiast to jest proces i, No i zdaję sobie sprawę, że jak przejdę te ciężkie tematy, no to będzie już tylko lepiej, ale no na razie to jest ciężkie. To jest taki ciężki, e, ciężki, e, ciężkie po prostu obszary ruszamy i no i to jest, nie jest łatwe. Słuchajcie, jesteśmy w Martesie. Przyjecha-, przyjechaliśmy po spodnie.
Ja się zastanawiam, czy nie będę ciągle gorąco tu.
Co?
Ja się zastanawiam, czy nie będę ciągle gorąco taki spodnie.
Przyjechaliśmy po spodnie zimowe jednak, znaczy takie narciarskie i tutaj wzięłam sobie takie, a jedne wzięłam sobie dziecięce. I właśnie nie wiem, zobaczymy, w które się zmieszczę, bo wydaje mi się, że w te dziecięce się nie zmieszczę w biodrach, bo one są dosyć małe, a wydaje mi się, że tutaj są tylko M-ki i te M-ki mogą być na mnie mega za długie, więc zobaczymy. Zaraz się ogarniemy. No, pokaż się. Fancy, fancy, fancy.
I co?
Fajne.
Jestem ciekaw, jak w torebie będzie.
Spoko są. No, ciekawe. Nie, ładne są, no.
Nie, spoko jest.
A wygodne?
Dobra. No to... <laughs> Jest okej.
Żebyś się, żebyś nie porwał.
Nie, jest okej. Nie, trzeba, muszę, wiesz, muszę zobaczyć, jak ktoś podejdzie.
A na długość też spokojnie?
Tak, to długość też okej są.
No.
Jakbym wziął M-ki, to żebym, wiesz, cisnęło tutaj w kroku.
Mhm.
No, tak się prezentuje żonka. Żonkil. Co powiesz?
Fajne.
Fajny, kolor fajny. Tylko widzę ile...
Fajny kolor, nie? Też.
Widzę, że trochę za długie.
No za długie są, no bo wiesz. Ale takie nie aż tak bardzo, nie? Też.
No jeszcze będziesz miała te moonbootsy, nie? Będziesz zakładała.
No. Trochę za mocno jest. Kieszenie. No i fajnie, bo tutaj można, tak by było na mnie tyle za duże, ale można sobie właśnie fajnie ściągnąć, nie?
Tak, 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 no. No to jest super.
Że są takie dopasowane.
Żeby śnieżek nie wpadał. Fajne.
No i do tego ta bluza, wiesz, nawet ten, kurtka na to i cieplutko, nie?
Zobaczymy. Hmm? Będziemy śmigać na nartach.
I będzie pasować w sumie do tej mojej kurtki z North Face'a.
Z North Fisha? Tak, no. Wygodne? Zobacz. O. <laughs> Boże. No.
Dobra, jesteśmy w Forefie. Ja znalazłam takie, ale tylko jedne były, więc wszyscy, wy-, wszyscy wykupują.
I tylko elki, nie?
A ty?
A ja mam M-ki.
Ej, ale ten kolor jest całkiem inny w tym.
Tak, no.
Nie? Taki przekłamany strasznie.
Tak, to jest taki bardzo żarowiasty, a tu jest taki pomarańczowy.
No.
No dobra, zdejmuję spodnie.
Nie, no weź jeszcze może. Chyba stwierdzamy, że jednak te <laughs> z Martesa,
No nie wiem, czy to jakieś cenzury nie muszę dać, nie?
że te z Martesa były chyba lepsze jednak. Ja się w ogóle jakoś tak dziwię, czy one są na mnie mega tutaj o za duże,
Ja na przykład nie mogę pokazać, co tu się dzieje.
że to by mi jeszcze je weszło, weszło, nie wiem, spokojnie Leoś by mi z tyłu wszedł, tutaj się schował.
A ja na przykład mam na sobie teraz X L-ki.
I te X L-ki mi się tak, tak mi się wrzynają, że nastąpił podział, podział, podzieliło się z, jak, <laughs> podzieliło się przez...
I po prostu one się tak wrzynają mocno. Dobra, już, przestań, dobrze, wszyscy wiedzą, co się podzieliło, no.
No, tak może będę stał rosły.
Nie, chyba jednak nie. Nic not.
Nie, nie, nie.
Nie.
Kolor fajny, znaczy fajny, no ciekawszy. Żółty był super, ale jak żółty by pasował tak samo, o Jezu, to nie, absolutnie nie.
Mhm. Ale są, są serio za duże na mnie. Nie, nie. Dobra.
Idziemy do Martesa.
Dobra. Robię test moich nowych nauszników. Zobaczymy, czy będzie mi w nich ciepło.
Pokaż, pokaż jak jesteśmy ubrani elegancko.
O.
<laughs> I nic nie choruję, moi drodzy.
Ciepłe. No, Mati nic nie choruje, a mnie boli gardło już.
Zahartowałem się, tylko wy nie, nie róbcie tego teraz co ja, bo jak zrobicie to co ja, to wy będziecie chorzy. Musicie wasze dzieci tak hartować.
Tak.
Ja od podstawówki w ten sposób chodzę i nie jestem chory. I nie mogę sobie pochorować nawet, człowieku.
No. Fajne, ciepłe te... Open up.
Open up.
Ciepłe te nauszniki.
Fajnie.
I jeszcze kupiliśmy... Czekajcie. Ej, daj to, bo chcę pokazać.
A.
Kupiliśmy jeszcze...
Już ci dałem.
Już wam pokazuję. Meine Kleine. Kupiliśmy jeszcze takie dwa y, chłopakom. W Forefie za dwie dyszki były przeceny. Y, no i później... A, i taki jeszcze siwy. No i później w jakimś sklepie y, pani sprzedawała taką ciepłą, z taką podszewką czapkę. Pyk. Dla Witka kupiliśmy. Z takimi łóżkami.
I zapowiedziałem, że już jest za duży.
I komin jeszcze. No bo był w zestawie już, więc wzięliśmy komin też. No.
A, pasy masz.
No. Także teraz jedziemy gdzie? Do Martesa jedziemy jednak po tamte spodnie, bo nie znaleźliśmy żadnych spodni, które byłyby godne uwagi.
Do Martesa. Tak jest.
No plus były, no znaczy na pewno byśmy znaleźli, ale w takim przedziale cenowym, wiecie, mega dużym, a my nie chcemy dużo wydać, no bo jedziemy pierwszy raz w góry i no chcemy najpierw się rozeznać w temacie, czy w ogóle pójść na stok, zobaczyć w ogóle, czy Witek by chciał jeździć, zobaczyć, czy, czy nam się będzie podobało, czy w ogóle my byśmy chcieli spróbować i tak dalej.
Na pewno. Pierwszy raz, no. Czy nam się będzie podobało?
Więc dopiero wtedy będziemy decydować, yy, czy na przykład za rok jak pojedziemy, to sobie nie kupić już, wiecie, całego sprzętu na przykład, nie? A, a teraz jedziemy tak na rozeznanie pierwszy raz, więc chcieliśmy, chcemy po prostu mieć jakieś ciepłe rzeczy, żebyśmy mogli spędzić no większość dnia na dworze po prostu, nie?
No bo się wiesz, żeby się...
Żebyśmy nie siedzieli tam y, ciągle tylko w domku, no bo też to się mija z celem.
W chałupie, no.
Także jedziemy po te spodnie do Martesa, które przymierzaliśmy wcześniej. I I co, czapkę mamy.
Tak, no.
E, jeszcze ja muszę sobie kupić jakieś cieplejsze rękawiczki, bo nie mam takich cieplejszych, mam wszystkie takie.
Rękawiczki. No i, no i wszystko, nie?
No i wszystko. A ty masz rękawiczki?
Mam rękawiczki, mam dwie pary, nie? Jedno mam te grubsze, jedno cieńsze. Ale mam, no mówię, jeszcze, jeszcze, jeszcze jutro na spokojnie zobaczyć, czy na pewno wszystko mamy.
Mhm. Mhm.
No i tyle, bo wiesz, jutro jeszcze jest dzień, sobota jeszcze. Coś tam można pokombinować jeszcze.
No tak. No, fajnie, co? Pierwszy raz z góry razem.
Bardzo fajnie. No, pierwszy raz w ogóle, a ja w góry.
Ty pierwszy raz w ogóle, a ja byłam dziesięć lat temu i to z wycieczką szkolną, więc totalnie, wiecie.
Ale jaram się przepotężnie, bo na przykład jak obserwuję tego Jarka Pasza na Instagramie, to on tam często takie, takie podróże w góry, wiesz, jakieś spacery i tak dalej, także jak, jak, jak go widzę, no to, to zazdroszczę.
Mhm. No.
I teraz wiesz, może nawet będzie tak, że nawet, nawet na narty nie pójdziemy, bo nam się tak fajnie będzie tymi szlakami chodziło, nie?
Mhm.
Więc, więc no doczekać się nie mogę, jeszcze kilka dni.
Zobaczymy.
Zobaczymy.
Hm. Fajnie.
Bardzo fajnie.